Też Alvaro jesteś taki trochę.
Tak.
Też Alvaro jesteś taki trochę.
Tak.
Siemanko, siemanko, witajcie drodzy widzowie, witajcie w Smerfikowych opowieściach. W dzisiejszym odcinku chciałbym rozwiać wasze wątpliwości, bo dużo chodzi spekulacji o tym, że niby papa Smerfik został zatrzymany, aresztowany albo siedzi w więzieniu. Otóż jest to nieprawda. A więc tak, drodzy widzowie, spotkałem dzisiaj papa Smerfika i ku mojemu zdziwieniu jechał smalcowozem. Jakież było moje zdziwienie, gdy zobaczyłem go za fajerą. Sam prowadził smalcowóz. Aż przecierałem oczy ze zdziwienia. Więc kolejne spekulacje, że niby ma zabrane prawo jazdy, są chyba raczej nieprawdziwe. Chyba że Rafał prowadzi samochód mimo zakazu. Drugą sprawą, jaką chciałem dzisiaj poruszyć, jest to, że gdzieś tam u kogoś na ostatnim filmiku słyszałem, że niby Jasiula siedzi w więzieniu za coś tam. Otóż jest to również nieprawdą. Mianowicie, spacerując dzisiaj przez ełckie ulice, dostrzegłem Jasiulę, który stał pod delikatesami. Stał i udawał pandę. Każdego zaczepiał. Panda, panda. Więc pan dał jako przykładny obywatel piątaka na nalewaka. To takie krótko info z dzisiejszego dnia, drodzy widzowie. Pozdrawiam was serdecznie. Trzymajcie się ciepło.